Drodzy Państwo,
Obrońcy swojego syna okazało się.
Nowy Malborku! Szybciej! Moje wojsko nie przedszkole! Szybciej!
Takie trochę próba wyczucia przeciwnika, jak to wygląda. Na bok. Stąd taki nietypowy, dosyć ciekawy kształt. I to było dosyć.
XVI edycja Oblężenia Malborka, jednego z największych festiwali średniowiecznych w Polsce, odbyła się w dniach 24-26 lipca. Tegoroczna edycja przybrała charakter jarmarku średniowiecznego. Zapraszamy Państwa na wideo relacje.
I uwaga, zobaczymy, kto utrzyma najgłośniej, najdłużej. Wszyscy, jedną ręką. Jedną ręką. Wszyscy gotowi? Uwaga, podnosimy. I liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, twardy, 9, 10.
Krzysztof Górecki organizuje część historyczną całego spektaklu i jarmarku w Malborku.
Jak ocenia pan tegoroczne trwające jeszcze oblężenie?
Myślę, że bardzo dobrze, dlatego że bardzo dużo dzieje się. Przyjęliśmy formułę jarmarku takiego średniowiecznego, które drzewnie odbywały się na zamkach rycerskich, gdzie w jednym miejscu działo się wiele różnych rzeczy. Były i turnieje konne, i turnieje piesze, byli bardowie, byli grajkowie, teatry, kuglarze. Zatem bardzo dużo dla wszystkich, dla każdego.
Poselstwo wielkiego mistrza! Podnieś żyć do góry i nie siedzieć mi na tej sieci! Jak poselstwo głosi!
Pierwszy raz w Malborku? Jak się podoba?
Tak, pierwszy raz. Bardzo ładnie. Jak do tej pory.
Specjalnie na oblężenie pociągiem?
Tak, specjalnie.
Z wnukami czy sam?
Nie sam, sam.
Mhm.
Sam.
A co najbardziej chciałby pan na zamku dzisiaj zobaczyć?
Nie wiem, co w ogóle jest do zwiedzania, bo nigdy nie byłem.
Na jeden dzień czy na dłużej?
Na jeden dzień.
Dzień dobry, jest pan pierwszy raz w Malborku?
Dzień dobry. Tak, pierwszy raz jesteśmy w Malborku.
A skąd państwo są?
Jesteśmy z Poznania.
Jak minęła podróż?
Wspaniale, bardzo dobrze.
A deszczowa pogoda nie odstraszyła przyjazdu?
No mam nadzieję, że deszcz nas nie zmoczy i nie odstraszy. Jesteśmy ciekawi wszystkich atrakcji i deszcz na pewno nas nie zniechęci.
Do której Państwo dzisiaj zostają?
Do wieczora chyba powrót jest planowany na godzinę 22.
Co najbardziej Państwo chcą podczas dzisiejszego dnia zwiedzić?
No najbardziej byśmy chcieli zobaczyć zamek i wszystkie atrakcje towarzyszące.
A jak minęła podróż?
Bardzo fajnie.
A skąd pani jest?
Z Poznania.
A jak się podobało przywitanie przez rycerzy w pociągu?
Bardzo fajne, niespodziewane, ale fajne, przyjemne. Tutaj mamy, jest trzy
A jak się podobali rycerze?
Fajnie.
gotowany.
Ja tam przybyłem do tego smoka, napadłem ich, złupiłem, chcieli jechać dalej gdzieś tam w kierunku Elbląga czy Olsztyna albo jeszcze dalej, ale ja ich tutaj wyciągnąłem i przyprowadziłem przed oblicze wielkiego mistrza, ażeby cały swój majątek tutaj właśnie ostawili. Poddali mi się, bo przecież jestem ostry takiej wielkiej postury, zatem musieli mi się poddać, a i też widzę, że niewiasty do zakonu lgnęły, zatem wielkich trudności też nie miałem, ażeby ich tutaj jak najrychlej przyprowadzić.
Dzień dobry, czy są państwo pierwszy raz w Malborku?
Tak, pierwszy raz.
A jak się podobało przywitanie przez rycerzy?
Fajne było. <laughs> No, bardzo fajne.
A jak podróż?
Dobrze, dobrze.
Podróż wspaniała.
Idziemy po krzyżaku. Idziemy bić krzyżaków.
Pani, wy chyba nie wiecie, co gadacie. To jeszcze raz nikt nie pobił. Raz się zdarzyło jakiemu czerwionce, że nas sprzedał, ale to jedno nas sprzedał, a nikt tego zamku nigdy nie zdobył.
Właśnie, do dziś.
Pani, konnicę na was naślemy. Nie tam żadne smoki. Tego smoka, którym przyjechaliście, to spalimy. No. Bo jak się dowiedziałem w międzyczasie, kiedy grabiłem i łupiłem owych gości, to przyznali się, że są z Wielkopolski, niektórzy ze Śląska, a ktoś odpowiedział, że nawet z Małopolski, czyli od samego króla polskiego.
A skąd pani przyjechała?
Z Poznania.
Jak minęła podróż?
Dobrze.
A czy pogoda nie odstraszyła przyjazdu?
Nie, cały czas było ładnie. Baliśmy się, że tu będzie padać.
A jak się podobało przywitanie przez rycerzy?
Zaskakujące.
Skąd pani przyjechała?
Z Olsztyna?
A jest pani pierwszy raz w Malborku?
Nie.
A pierwszy raz na oblężeniu?
Tak.
I jak się podoba?
To znaczy jeszcze nie byliśmy, na razie zwiedzaliśmy zamek.
Mhm. A co najbardziej pani by chciała zobaczyć tak z tego, co na dzisiaj zaplanowano? Czy jakieś, nie wiem, walki rycerskie, pokazy konne?
To było fajne. Walki rycerskie mi się bardzo.
Tak? I co tam było takiego ciekawego?
Ja nie, tylko bardzo chcę tam pójść, bo lubię bardzo.
Aha.
Są dzisiaj pokazy konne, jest ich 4 aż. Pomiędzy pokazami konnymi będą pokazy sokolnicze, ale też równolegle w tym czasie będą odbywały się turnieje walk sportowych, rycerskie turnieje oczywiście. A w międzyczasie na kilku innych ustawionych estradach będą grały zespoły muzyczne, będą też chodzić bardowie i grać wśród ludzi. Teatry Uliczne, teatry jarmarczne będą wystawiały swoje spektakle. Będzie też wiele spektakli teatralnych, kukiełkowych, marionetek, takich dla naszych milusińskich, żeby i one jak najwięcej z tego jarmarku zyskały. Są też place zabaw. Jeden plac jest placem zabaw historycznych, gdzie są zabawy w dawnym stylu, tak jak bawiły się onegdaj dzieci, jakie ćwiczenia robili giermkowie, żeby zostać rycerzami, czyli są najazdy na Saracena, zbieranie pierścieni, walka, czy też nauka walki na miecze, a na innym placu, już takim bardziej współczesnym, dzieciaki rysują, lepią garnki, po prostu bawią się. Jest to, myślę, że wspaniała rodzinna wycieczka.
Dzień dobry, czy są Państwo z Malborka?
Nie, nie.
A skąd Państwo przyjechali?
Z Ameryki.
O, i jak się podoba Malbork?
Podoba się, chłopcy?
Tak, i co jest najfajniejszego? Zamek?
Rycerze?
Krzyżacy?
Walki?
Co się najbardziej podobało?
Za dużo jest atrakcji, prawda? Jest bardzo dużo, bardzo nam się podoba.
A Malbork jak się podoba jako miasto?
Bardzo ładny, jest czysto, wszyscy są przemili.
Uważa pan, że dzisiejsza pogoda nie odstraszyła turystów?
A niech pani popatrzy na prawo, na lewo. Przed chwilą był deszcz i nagle pojawiło się słońce i turystów mamy, no nie powiem dziesiątki tysięcy, ale pełno. Gdziekolwiek spojrzę na prawo, na lewo, do przodu, a jak spojrzę do tyłu, pani zobaczy, z bramy wychodzą następne osoby.
Zaskoczeni jesteśmy, bo byliśmy pewni, że już wszystko jest nieczynne. Tak jakoś tak pierwszy raz to wie pani, tak do końca człowiek nie wie, co i jak czeka, tak?
No pogoda mogłaby być troszkę lepsza, ale ogólnie bardzo fajnie, podoba nam się.
Na oblężeniu po raz pierwszy, ale w zamku już byliśmy wcześniej. Ale na oblężeniu bardzo ładnie, fajnie.
Raz, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Lewo nikt nie ciągnie.
No, ścigamy się.
Lewa, lewa do przodu.
Kto pierwszy? Ścigamy.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa.
Wygraliśmy, brawo!
Czy jest duże zainteresowanie tutaj malowaniem?
Malowaniem buziek jak zwykle, zawsze ogromne i zawsze najdłuższe kolejki, chociaż dzisiaj może pogoda nie sprzyja i troszeczkę mniej dzieci nas oblega.
A ty za kogo się malujesz?
Za Miszka Miki.
Czemu akurat Miszka Miki?
Bo to jest moja najlepsza ulubiona bajka.
A jak ci się podoba oblężenie Malborka?
Dobrze.
A co najbardziej podobało ci się?
Jak walczyli rycerze.
A skąd przyjechałaś?
Z Polski.
A dokładniej?
Z Gdańska.
To się cieszy taką dużą popularnością, cały czas stoi ogonek tych dzieci, które chciały mieć te twarzyczki pomalowane.
W piątek była bardzo fajna pogoda i naprawdę byliśmy oblegani. Wczoraj, w sobotę troszeczkę było pod koniec gorzej, bo rozpętała się w Malborku straszna burza i musieliśmy troszeczkę skrócić czas działania grodu.
A była Pani na wcześniejszych oblężeniach, czy to pierwszy raz?
Nie, już przychodzę corocznie.
I które były lepsze? Takie, co mamy w tym roku, czy z tymi typowymi walkami, co były wcześniej?
No, dla mnie.
Atrakcyjniejsze były z walkami.
No.
No i tak jest wspaniała impreza.
Ale teraz też jest dobrze.
Jakie wrażenia?
No takie, no nie są bogate w tym roku po prostu, nie? Nie ma tych bitew wieczornych, a poza tym są fajne atrakcje, bo i dla dzieci jest dużo takich teatrzyków i no w ogóle jest i pokazów tych rycerskich, także no udało się, tylko po prostu wczoraj pogody nie było, nie? Jedynie przez tą pogodę to no to tak było troszeczkę kiepsko, nie? A poza tym jest bardzo fajnie.
Jak się stoi? Czyli tak bardzo ciężko jest?
A jak się podoba oblężenie?
Jak się walczyło wczoraj?
Bardzo dobrze, mimo złych warunków atmosferycznych daliśmy radę.
A nie było zmęczenia?
Zmęczenie dało się odczuć, ale posiadamy na tyle wysoki poziom wytrenowania, że to dla nas bułeczka z masłem.
A udało się w końcu wejść do zamku, czy nie?
No, z zamkiem nie mamy czasu, bo mamy tyle walk. Jesteśmy jako rycerze z piechoty i nie bronimy zamku, tylko bronimy swojego honoru w pojedynkach.
Pogoniliśmy Krzyżaków pod Grunwaldem, ścigaliśmy ich do murów zamkowych, ale tam jak szczury się schowali i teraz ich chcemy wykurzyć. Ale to twierdza wielka i ciężko jest ją zdobyć, więc chcemy głodem ich wziąć. Aż im się żywność i woda skończy w zamku, sami z niego wyjdą.
Duże zainteresowanie jadłem?
Bardzo duże i bardzo dużo pytań na temat, jak wyrabiano mąkę, dużo pytań na temat piwowarstwa. Generalnie zainteresowanie naprawdę jest duże i robota przez 3 dni w rękach się pali.
A pogoda nie odstraszyła?
Nie, jest chłodno, ale pogoda nie odstrasza, nie pada, także jak najbardziej można tutaj spędzić miło czas.
Ja byłem przyzwyczajony do tego, że zawsze tutaj coś się działo, zwłaszcza że publiczność tutaj zawsze dopisywała, bo były zawsze dwa, trzy przedstawienia, były jakieś tego. A w tym roku no, nie jest to tak, jak powinno.
Ciekawa impreza, wartościowa, dużo faktów, dużo atrakcji, dużo stoisk. No, jestem zachwycona i polecam wszystkim co roku.
Jest coś, co najbardziej Pani się spodobało?
O, ci jeźdźcy. <laughs> No, turniej rycerski.
Interesujesz się okresem średniowiecznym?
Czy ja się interesuję? No cóż, niezbyt, ale myślę, że dzięki takiemu oblężeniu będę mógł w sobie takie zainteresowanie rozbudzić.
Proszę Państwa, to naprawdę solidnie się grzmocą. Większość
Niedobrze. Muszę cię zmartwić, bo musisz ściągnąć jeszcze to twoje obuwie sportowe.
I rzuć to dalej, bo w oczy szczypie. Dobra, siadaj tu na zydelku. Słuchaj no, Pawle, założymy teraz na ciebie uzbrojenie wojownika XIII. Zatem na samym początku musisz włożyć tam kopyta do środka. Tak jest. I tak oto właśnie wyglądał wojownik krzyżacki w wiekach XIII. Jak widzicie, bardzo dobrze był uzbrojony, prawda? No jakby inaczej. Taki wojownik też przyjechał tutaj na ziemię polskie. Nie inaczej, tylko właśnie w takim uzbrojeniu. A było to tak dobre uzbrojenie, że w zasadzie bez żadnego problemu dawaliśmy sobie radę z tymi, którzy tam na wschodzie byli. Prawda? Prawda, Paweł?
Myślę, że formuła, która została przyjęta, czyli wszędzie coś się dzieje, dużo propozycji może na mniejszą skalę, jest dobrym kierunkiem. Brakuje oblężenia jako takiego, inscenizacji, ale myślę, że to, że są tu pokazy, teatry, zabawy, gry, strzelnica, zbrojownie, rzemieślnicy, jest to formuła, która powoduje, że turyści nie nudzą się, tylko cały czas spędzają atrakcyjnie czas.
Czyli każdy mógł znaleźć coś dla siebie, niezależnie od wieku.
Myślę, że tak, bo spotykam raczej zadowolonych, uśmiechniętych ludzi. Rodziny chodzą całe w komplecie, się dobrze tutaj bawią i dzieci, i dorośli, także myślę, że to jest chyba formuła na przyszłość dla Malborka.
Co mogliśmy zobaczyć i zrobić tutaj w tych namiotach?
Tu akurat zakończenie trasy edukacyjnej, to jest produkt zamkowy, mianowicie tu jest spotkanie z Wielkim Mistrzem. Grupa odkrywców, małych dzieci, które zwiedzają zamek, tu przychodzą, zostają mianowane na odkrywców, dostają certyfikat i bawią się zabawami rycerskimi, jakby kończą z silnym akcentem zabawowo, takim rytualnym, swoją wycieczkę po zamku i naprawdę rozmawiając z rodzicami, są zadowoleni, a dzieci uśmiechnięte i chyba o to chodzi. No mimo pogody, która tutaj robiła różne niespodzianki, bo były i upał, i deszcze, i wiatry, tu się dziwne rzeczy działy, to myślę, że jest sporo ludzi i impreza jak najbardziej się powinna odbywać co roku i rozkręcać się coraz bardziej.
Czyli pogoda nie odstraszyła turystów.
Turystów nie. Właśnie, bo wbrew wszystkiemu myślałem, że będzie znacznie mniej, mimo deszczy i strasznej zapowiedzi tej szkwałów w wczorajszym dniu były zapowiedzi, że będą ogromne burze, ogromne jakieś wiatry. Mimo wszystko było bardzo dużo ludzi, także jesteśmy zmęczeni, ale zadowoleni.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, Żuławy i Mierzeja 24.pl. To my tu kręcimy.